Dzień dobry, witamy serdecznie. Centrum Zdrowia Gołębi jest dzisiaj w wyjątkowej hodowli u Ewy i Mariusza Pury z oddziału 0184 Włoszczowa. Dzień dobry, witajcie.
Dzień dobry, witamy wszystkich hodowców i hodowczynie.
Witamy wszystkich hodowców i hodowczynie.
Od 2019 roku Ewa i Mariusz rozpoczęli lotować i był to tak naprawdę krok milowy, bo przecież u Mariusza gołębie były już dużo wcześniej. Rozpoczęli ten krok milowy, swoistą trampolinę do sukcesów. Opowiedzcie, jakie to sukcesy i dlaczego ten niezwykły układ, bo zwykle to jest jeden hodowca, a tutaj jesteście małżeństwem.
I wróg hodowców. Tak, proszę.
W 2019 roku, tak na początki, mieliśmy mistrza sekcji. Niewielkie osiągnięcia, ale zawsze coś. W 2020 roku zdobyliśmy mistrza w kategorii Open 2. W roku 2021 mieliśmy wicemistrza okręgu Kielce GMP Młode. Natomiast w 2022 roku mistrza okręgu w kategorii GMP Młode.
No właśnie, małżeństwo, hodowcy i sukcesy. No i na usta ciśnie się pytanie, jak oni to robią?
No cóż, no zaczęło się tak nie jakoś może z myślą zaraz, że będziemy fajnie odbijać, fajnie lecieć, ale
Bardziej jako byłaś pomocą mężowi, tak?
pomocą.
W pierwszych krokach, tak?
Tak, tak, tak. A natomiast później no
I zrodziło się to w pasję i miłość, z tego co wiem, tak?
tak, dokładnie tak. I tak można powiedzieć, tego motoru napędzającego dodawał nam też ksiądz Jerzy Kostosz, który nam pomagał w lotach, podpowiadał, motywował i to dawało nam, tak.
I dawał materiał.
I to nam dodawało też takich skrzydeł, żeby coraz wyżej się piąć.
Dużą rolę odgrywa systematyka właśnie zdrowotna, że dużo hodowców zapomina o sezon się skończył lotowy, już gołębie, o, pszenica, woda czysta i hej, a to trzeba zadbać wtedy właśnie najbardziej zdrowotnie przy pierzeniu. Gołąb się nie spierzy, nie będzie dobrze leciał, nie będzie miał swojego garnituru, jak to się mówi.
Zawahania pogody tak samo, wszystko trzeba, czy Candivet, czy Kokciwet, Hydrodiar, wszystko trzeba dawać systematycznie.
Mhm. Czyli myśleć trzeba w kluczu profilaktyki i jakby być krok przed zagrożeniami w hodowli, prawda?
Tak, my już 4 lata nie używamy w ogóle antybiotyków żadnych. I gołąb swoją odporność musi nabierać, nie antybiotykiem, żeby leczyć parę gołębi, wyleczyć, a całe stado trzeba faszerować.
Lub tak zwane profilaktycznie podawane antybiotyku, żeby zapobiec.
Jak gołąb zdrowy.
A to jeszcze gorzej osłabia gołębia. Dlatego my nie stosujemy antybiotyków, tylko produkty z Centrum Zdrowia Gołębi.
Od których preparatów z linii Centrum Zdrowia rozpoczęliście waszą przygodę z CZG?
No, pierwszym produktem był Coxivet, Mykovet, Hydrodiarvet i Diarovet. Następnie dołączył też i Candyvet. No i razem z nowościami, jakie są z Centrum Zdrowia Gołębi, to jest i Naturvet, Vitalvet, Gluconvet. Wiadomo też w trakcie pierzenia i rozpłodu jest SLVet, BioCalvet, Multivet, bo też o tym nie można zapominać. No i
A jak teraz na sam sezon lotowy przygotowujecie gołębie i które produkty no, znajdą się w waszym planie jakby lotowym?
no, w naszym planie lotowym no to jest wdrożony Coxivet, Candyvet i Hydrodiarvet.
Mhm, mhm. Czyli to co mówiliście.
I pulmowet nieraz ten.
A tak jak na przykład tak jak teraz w sezonie przygotowawczym do lotów, no to wiadomo, że jest też i Naturvet, Coxi, Mykovet, Diarovet, Vitalvet,
Vital.
Mhm, mhm.
Multivet również też i no tak, żeby po prostu miały gołębie i z...
Raz na tydzień multivitaminę, raz drożdże, raz...
Tak, bo Kombivet też właśnie dostają u nas gołębie.
Mhm, mhm. Czyli tutaj najlepiej znacie swoje gołębie, że tak powiem, żonglujecie tymi
Tak.
Tak,
produktami w zależności, jakie są potrzeby, jakie są wyzwania pogody.
Jakie pogody są właśnie, o, jak było tak jak dzisiaj słonecznie ten, no to nie trzeba im nic praktycznie dawać zapobiegawczo nic.
Tak. Loty się rozpoczną, natomiast w pewnym momencie lotów mamy taki etap, powiedzmy po trzecim, czwartym, piątym locie, kiedy te gołąbki są już bardziej wyczerpane, nie? I co tutaj sugerowalibyście, jakie rozwiązanie, aby te gołębie pobudzić, nie? Bo na pewno tak jak u sportowców przychodzi taki moment, W trakcie sezonu, że one są słabsze jeszcze w zależności jakie są warunki. Co wtedy moglibyście polecić hodowcom?
Na pewno polecilibyśmy Glukonwet, jak i Energy Probiovet. No i wiadomo, też nie wolno zapomnieć o elektrolwecie, gdzie właśnie jest elektrolity plus dodatkowo też jest magnez, który jest potrzebny gołębiom w trakcie lotu.
Czyli to będzie taki doskonałe uzupełnienie tych wszystkich składników, które utracą, tak, podczas sezonu.
Tak, nawet jak zimne teraz początki są, to glukonwet podać to jest bardzo dobrze na takie zimne noce też.
To podajecie do wody czy na karmę glukon?
Do wody.
Do wody. Mhm. Czyli szybka regeneracja.
I tutaj dużo osób, co przyjeżdża do sklepu, się przekonało już o tych produktach. Na początku takie były niedowierzania, że można kokcydie czy robaki ziołami wyleczyć.
Zresztą sami mieliście takie obawy, tak?
Tak.
Kilka lat temu przed rozpoczęciem, przed wzięciem pierwszej saszetki.
Też to nie wierzyliśmy.
A na tą chwilę rozmawialiśmy wcześniej, jadąc już do lekarza weterynarii. Powiedz, Ewa, jak się to kończy u was spotkanie?
No, spotkanie kończy się u weterynarza tak, że przeważnie nic nam nie wykryje i jest bardzo zdziwiony, że na przykład tak jak byliśmy w styczniu, że gdzie pogody były minusowe, też były i mgła, gdzie też deszcz, śnieg, że te gołębie były zdrowe, był naprawdę w dużym szoku.
Na 5 płytek jedna była dobra, na 5 hodowców.
Na pięciu hodowców właśnie, gdzie wtedy gdzieś był taki duży, duży gdzieś grzyb po prostu był a u nas tego grzyba nie było.
Grzyba.
A stosujemy tylko Candy Vet, także naprawdę polecamy.
Wspomnieliście wcześniej o sklepie, tak? Mówimy o sklepie All Round, tak?
Tak.
W Kluczewsku na ulicy Stanowiskiej 29, tak?
Stanowiska 29.
Stanowiska 29. Naprzeciwko straży. Jak jadąc do was, zauważyłem, że jesteście vis-a-vis Straży Pożarnej, więc to jest taki punkt odniesienia dla hodowców.
Tak. Tak, dokładnie.
I Ewa mówi, że sklep zrodził się z pasji i miłości do gołębi.
I że wszędzie daleko było jeździć.
I wszędzie daleko było.
A tak to mamy na miejscu i wiemy, że niczego nie zabraknie gołębiom.
<laughs> Przejdziemy do sklepu, pokażemy. Ta dostępność jest zawsze pełna, zawsze świeże, dostępne produkty są w sklepie All Round, także zapraszamy bardzo serdecznie.
Tak. Służymy pomocą, jeżeli ktoś by chciał dorad, porady jakieś, to coś służymy pomocą.
Gołębi. No właśnie, częściej znajdziecie hodowcy Ewę w sklepie, która chętnie dzieli się swoją wiedzą i doświadczeniem.
I organizujemy też różne nagrody, losowania tam gołąbków czy tam produktów jakichś.
Też do wygrania.
Bierzecie udział również w licytacjach, tak?
Tak, w licytacjach na cele charytatywne. No staramy się pomagać. Jak możemy, tak staramy się angażować i pomagać. Gołębie, czy też między innymi właśnie raz była ta deska na aukcji charytatywnej. No, różnie.
Raz organizowaliśmy taką aukcję charytatywną też. Znowu zbieraliśmy od hodowców gołębie, dawali i była organizowana.
Aukcja charytatywna.
Natomiast chciałem zapytać o materiał hodowlany, tak? Na czym zbudowaliście tak mocną drużynę? Od czego się zaczęło? Od jakiej linii? Czy może od konkretnego gołębia? Mariusz, jak to wyglądało? Jak to wygląda, tak?
Znaczy takie najstarsze, no te co przetrwały tyle set gołębi, co tu się przewinęło, to został taki Meyer od Hansa Meyera, oryginalny, Kopman i z linii Eurostara i od Janusza Szarkowskiego taka samica z 13 roku.
Pozdrawiamy Janusza, zresztą z teamu CZG.
Pozdrawiamy. Tak.
Tak, a z tych nowych gołębi to bardzo fajnie się sprawdzają gołębie od księdza Jerzego Kostorza. Tu mamy dużą część tych gołębi. Z nich właśnie też były trzeci lotnik okręgu z tych gołębi. Praktycznie linia Prange i Putman.
To, na czym w tej chwili się skupiacie, to są loty młodych, tak?
Tak, tak.
Na tą chwilę, tak jak mówię. Jaką metodą lotujecie?
Mamy dwie metody. Jedna metoda jest przyciemnianych gołębi, druga jest metoda tradycyjna, normalna.
Jak u was się sprawdzają wymiennie te metody? Czy...
Zależy jaki lot jest. Jak jest lot z wiatrem czy bocznym, to różnie na przemian siadają. To jedynie jak ciężki lot jest, to lepiej te z pełnym piórem, można powiedzieć. My mamy, doświetlane jest od 6, od 18 do 8 rano jest zaciemnione gołębie, a resztę dnia mają już widno.
I to przez jaki okres czasu?
Do najdłuższego dnia
Do 22 czerwca.
Aha.
Czyli do pierwszego dnia lata.
Aha.
już koniec jest zaciemniania. Później trzeba doświetlać. Nie?
Mhm, no czyli jest to pracochłonne.
Jest, tak.
Wymaga tu systematyczności.
I dwa razy dziennie na przykład jeść dajemy, bo niektórzy dają raz dziennie, a my dwa razy. I my na przykład bierzemy, wypuszczamy na dwór, na obloty. Na przykład oswoją się, a później cały czas wypuszczamy, co dwa razy w tygodniu, trzy razy, zależy jak tam pogoda i czas.
Mhm. Rozumiem. Rozumiem, że wywozicie również gołębie, tak? Bo to jest też jakby część
Ale to dopiero przed lotami.
przed lotami, tak, tak.
To tak do 18 razy, żeby wywieźć. <clears throat> Licząc z takim wywózką z podwórka, to już jest <laughs> jeden, później jest tam z 2 kilometrów.
Podwórkową.
To znowu niektórzy wywożą od razu na 20 czy coś. U nas się kończy na 35 maksymalnie kilometrach.
Mhm.
I później idą w kabinę dopiero.
Mhm.
Czyli nie robimy takich dalekich wywózek.
Rozumiem. Jeśli słyszę kabina, to młode gołębie, czyli znowu przenoszenie patogenów, chorób, wirusów.
To po przylocie dostaną hydrodial i koksiwez i jest dobrze. I raz na 2 tygodnie Candivet. Tylko my nie dajemy na wodę w czasie lotów, tylko na karmę, bo na wodę mniej wypiją wtedy. A na karmę to one to zjedzą tą dawkę.
Mhm, mhm.
Jak to się mówi w kabinie, to czy się napije z kabiny, czy będzie któryś leciał i po drodze się napije z jakiejś kałuży i parę dni, czy tam ten i zarazi później całe stado na gołębie, na rzęsistka na przykład. To hydrodial to jest taki pierwszy stoper biegunki też po przylocie i z automatu taka dezynfekcja, można powiedzieć, na rzęsistka.
Czy w innej formie również używacie Candivet?
A to do zamgławiania, nie, jak jest ten, żeby worki powietrzne oczyścić.
Mhm, mhm.
Maciej Wudzik nam doradził, żeby ten zamgławiacz kupić i mamy teraz zamgławiacz. Pozdrawiamy Macieja.
<laughs> Pozdrawiamy.
A zamgławacz robi robotę i...
I dziękujemy, tak, dziękujemy za też porady.
I za super porady. Jesteśmy cały czas w kontakcie z Maciejem
No, przykładowo w 2019 roku było takie jeszcze, no, nieświadomość taka o hodowli.
o utrzymaniu zdrowotności.
Tak, i mieliśmy taki przypadek, że był tylko z witalnością taki jeden gołąbek, który podczas czwartego lotu oddziałowego usiadł pierwszy na oddział, no i w sumie ostatni. A w 2020 roku, gdzie już wdrożyliśmy produkty z Centrum Zdrowia Gołębi, utrzymywaliśmy już systematycznie w zdrowiu, podawaliśmy właśnie co systematycznie prowadziliśmy Kurację tymi produktami z Centrum Zdrowia. W 2020 roku wyszły nam już takie fajne młode od samego początku, witalne. Dosyć fajnie to wyglądało. Witalne po prostu kolorki już takie
Już przy odsadzaniu już się błyszczą gołębie.
Gdzie wcześniej one były takie matowe.
matowe, tak. A po wyjściu całkowicie z jakichkolwiek tam antybiotyków i tylko naturalna hodowla utrzymana w zdrowiu właśnie powodowała to, że te młode no super wychodziły, bardzo fajne. Pierwsze były Coxivet, Mykowet, Diarowet. A następnie dołączyły jeszcze właśnie Candyvet, Hydrodiarvet.
Hydrodiar.
No i staramy się, jak nowości wchodzą, staramy się oczywiście je testować u siebie, żeby wiedzieć, co polecać innym hodowcom. U nas jest systematyka cały rok. Czy to gołębie są w trakcie pierzenia, czy w trakcie rozpłodu, przygotowania do sezonu lotowego na młode. Cały czas systematycznie są podawane suplementy z Centrum Zdrowia Gołębi i suplementacja też na prowadzeniu tych gołębi do nabycia własnej odporności zdrowotnej, tak żeby zapobiec i wykluczyć już całkowicie antybiotyki, tak jak udaje nam się to od 20 roku.
Na przykład jak jest wilgotne pogody są ten, to trzeba im dać albo raz Candivet czy Kokcivetu, tu hydrodiar, nie patrzeć
Choroba się rozwinie.
aż zachorują, tylko jak są ciężkie warunki pogodowe, to im no to po prostu pomagać w tym wszystkim.
Całorocznie to jest Coxivet, Mykowet, Diarowet, Hydrodiarwet, całorocznie jeszcze Naturwet też się znalazł, odkąd wyszedł na rynek, znalazł się w naszej hodowli.
Vitalvet w rozpłodzie.
W rozpłodzie też jest i Biokalwet, SLWet. No i czasami w ciężkich też warunkach, jak są, podajemy Glukonwet. Ale to było przykładowo przy wywózkach młodych, gdzie miały stresujące właśnie momenty lub nieudany lot, kiedy nam przywieźli gołębie z powrotem, to po prostu podaliśmy też Glukonwet, żeby wzmocnić te gołębie.
Jasne. Możemy tutaj zobaczyć naocznie, jak ten status zdrowotny u gołębi waszych w tej chwili wygląda, tak? Najlepiej to widać na szufladzie, dokładnie.
Na szufladzie.
Piękny, suchy kał.
Niesprzątane z tydzień czasu. Mariusz nie zdążył.
Tu wyglądała.
Mhm.
O, w miarę.
Tak jest. Także tutaj ta profilaktyka, o której wcześniej rozmawialiśmy, tak naprawdę jest kluczem, prawda?
Tak.
Nie czekajmy na choroby, po prostu zapobiegajmy tak, aby stado było w jak najlepszej kondycji całorocznie, prawda?
Może pokazać jakiegoś młodego, jak wygląda mały.
Ja cała
No. Gołębie mają naprawdę luksusowe warunki w tak dużych fachach.
No i jest tutaj młody po finekę. Z mini finekę właśnie.
Ilu to będzie dniowy?
O, nawet.
Nawet nie wiem tak szczerze.
Jeszcze nie szczepione.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Mhm.
Fajne różowitkie piersi.
My dopiero szczepimy z 2 miesiące przed lotami.
Troszkę się zestresował młody. I też ten żółty puch świadczy o tym, że gołąbki są zdrowe.
No właśnie, bo to jest tak. Ewa, co my tu mamy? Nawet najmniejszym sukcesem trzeba celebrować, a co dopiero widzę, że tyle dyplomów.
Tak, już w pierwszym roku prowadzenia działalności hodowcy, no, nikt inny docenił mój wysiłek, moją pracę i właśnie między innymi sklep zajął pierwsze miejsce w powiecie włostowskim w kategorii Sklep Roku w plebiscycie Mistrzowie Handlu 2022.
Tak.
Natomiast w 2022 roku, właśnie w tym roku odebrałam statuetkę, jak i dyplom za osobowość roku, za co też również bardzo, bardzo dziękuję wszystkim za oddane głosy i docenianie mojej pracy. To motywuje mnie, żeby pracować dalej.
Także zapraszamy hodowców jeszcze raz. Wiem, że od niedawna macie również stronę internetową. Gdzie was szukać?
Na Alrun sklep dla gołębi.
Mam do Was ostatnie pytanie charakterystyczne dla moich wywiadów z hodowcami. Jeden produkt z linii Centrum Zdrowia Gołębi, który przy swej niewygórowanej cenie, wysokiej wydajności i naturalnych składnikach powinien absolutnie znaleźć się w każdej hodowli.
No u nas niestety z jednym środkiem byłoby ciężko, więc Mamy trzy produkty, bez których nie wyobrażamy sobie hodowli. I jest to m.in. Krytytiar Vet, jest to pierwszy stoper biegunki i walka z rzęsistkiem, tak zwanym żółtym guzkiem. Kolejnym produktem jest Candy Vet, jest to walka z grzybicą.
I trzecim produktem jest Kokciwet, walka z kokcydią i robakami. Niezastąpiony.
Bez tych trzech produktów nie wyobrażamy sobie dalszej hodowli.
Polecamy.
W takim razie dziękuję serdecznie za materiał, za poświęcony czas, mile spędzony czas i dobry lot.
Dziękujemy,
Dobry lot.
Wszystkiego najlepszego.
dobry lot.
Dziękujemy.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.